Witam serdecznie. W krótkim tutaj filmiku chciałbym pokazać, jak poruszać się po naszej platformie, bo niby jest to na zasadzie sklepu internetowego, natomiast jest to nieco inaczej zorganizowane i wydaje mi się, że na podstawie pytań widzę, że macie niektórzy problem, żeby się tutaj odnaleźć. Mamy tu na, te, tutaj na naszą stronę. Jeśli macie jakieś pytania, coś, coś, o coś chcecie zapytać, być może właściwie na najczęściej zadawane pytania tutaj e, mamy informacje odnośnie promocji, rabatów i tak dalej. Natomiast najczęściej chyba pytacie o certyfikaty. Tutaj również znajdziecie taką, taką informację, e, że możecie. Tutaj zobaczycie, jak po przejściu, e, jak po przejściu kursu po prostu sobie taki certyfikat wydrukować. To wszystko jest opisane. Kolejnym chyba najczęstszym pytaniem są płatności, bo z, z różnych banków korzystacie i mamy tutaj też, w jaki sposób mogę zapłacić za kurs. Mamy tutaj również przygotowane raty zero procent, znaczy no nie my, tylko nasz operator płatności. Płatności są przyjmowane przez operatora TPay, więc jest to chyba, no w moim odczuciu korzystałem już z trzech operatorów, chyba najrozsądniejsze. Niestety nie dla sprzedawcy, bo prowizje są <laughs> wyższe niż u konkurencji, ale najsprawniej według mnie to działa, dlatego też korzystam z tego, z tego operatora. Natomiast mam, macie tutaj informacje na górnej belce. Jeśli chcielibyście zapoznać się z naszym e-bookiem, to, to bezpośrednio kliknąć na tą zakładkę, strona się otworzy. Mamy też usługi, jeśli chcieliby, jeśli moglibyśmy was, Wam jakoś pomóc, chcielibyście z nich skorzystać. Natomiast ma, mamy tutaj listę kursów i wybieramy sobie kurs, który nas interesuje. Jeśli chcemy na przykład odnośnie Satela Perfecty, wybieramy sobie Perfectę, otworzą nam się wszystkie kursy odnośnie e, Satela Perfecty, jakie, jakie mamy. E, Wybieramy sobie ten, który nas interesuje, zakładamy, że to będzie nasz, to co jest nas, to, co nas interesuje. Oczywiście więcej informacji macie tutaj, są wypisane lekcje, są też opinie w sumie nawet pod kursem już osób, które to z tego skorzystały. Macie szczegółowy opis treści, czyli wszystkie lekcje, jakąś przykładową lekcję, spis urządzeń, które wykorzystany został w, w szkoleniu. I to, co y, odróżnia trochę od sklepu internetowego, mamy tutaj zamów i po pierwszym kliknięciu, że tak powiem, on jeszcze się nie załadował, znaczy załadował się do koszyka, ale nie przychodzi no do koszyka. Dopiero jak przejdziemy do koszyka klikając tutaj, no albo wracamy, dorzucamy i na koniec klikniemy sobie koszyk, to to już jest praktycznie to samo w każdym, w każdym sklepie, no ale przejść do kasy i dopiero nas przeniesie do kasy. Jeśli macie jakiś kod rabatowy, ustaliliśmy coś indywidualnie, czy gdzieś tam znaleźliście informacje, bo takie też w sieci, w sieci gdzieś tam są dla różnych grup i tak dalej, wpisujecie tutaj ten kod, odliczy umówioną, umówioną kwotę i yy, zostanie do zapłaty ona pomniejszona o nią. Yy, zamawiającym. Tutaj wypisujecie swoje dane. Yy, powtórzenie maila to nie jest yy, jakby złośliwość czy coś, tylko bardzo często, ale to bardzo często yy, nie docierały w ogóle, płaciliście yy, za kursy yy, i później zaczynały się schody, bo w momencie, kiedy opłacicie kurs, na maila od, natychmiast otrzymujecie dostęp, natomiast na maila, którego tu podawaliście, podajecie. I bardzo często dochodziło do jakichś literówek w mailu i tak dalej. To wszystko system to przepuści, bo dla systemu mail to jest ciąg znaków, gdzie jest małpa, kropka i tu się, tu się zgadza. Natomiast literówka nie, już nie pozwalała na wysłanie informacji od nas do Was. Wy się nie mogliście zalogować, bo nie wiedzieliście na jaki mail. Logujecie za, się za pomocą maila, więc tu pojawiały się schody, dlatego wprowadziłem funkcjonalność weryfikacji maila, czyli powtórzenia. Wydaje mi się, że od tamtej pory, jak dobrze pamiętam, to już będzie pewnie grubo ponad rok, jak została ta funkcjonalność wprowadzona, to jeszcze nikt nie pomylił maila, no bo musiałby go pomylić dwa razy. Także, no i podajecie podstawowe dane. To ja nie wymagam, my nie wymagamy, może tak powinienem powiedzieć, od Was, nie zbieramy danych, nie przetwarzamy ich w żaden sposób na tyle, ile potrzeba. Jedynie dane, jeśli fakturę potrzebujecie, a właściwie no, faktura jest, że tak powiem, obligatoryjna, bez tego nie przejdziemy, bo dokument no, musi być wystawiony. To tutaj te dane, jeśli chodzi o, ale faktura zostanie wystawiona na te dane, które tutaj wpiszecie. No i oczywiście jakieś tam checkboxy, za, y, mamy tutaj klauzurę informacyjną, wystarczy kliknąć y, na to, co jest inaczej. Mamy tutaj informację.
Regulamin też do przeczytania. No i ostatecznie zamawiam i płacę. I wiele osób pyta się, dlaczego nie może założyć konta, bo tak jak już powiedziałem, nie zbieramy danych. Ja nie potrzebuję, my nie potrzebujemy tutaj dziesiątek kont, które wiszą puste. Można się zapisać do newslettera, jeśli, jeśli, jeśli ktoś się chce. Nie spamujemy, jak tutaj jest napisane, cztery razy w roku i to pewnie jeszcze nawet rzadziej, tylko informacje, co doszło i tak dalej, co Wam doszło, że tak powiem, do kursów, co macie więcej, no bo przy, przy zakupie kupujecie dostęp na, że tak powiem, zawsze, a co chwila kursy są aktualniane, jakieś nowe czujniki, nowe, nowe rozwiązania, tak jak producenci wprowadzają, no i to już otrzymujecie i w takich, w takim newsletterze taką informację możecie otrzymać, no ale to tak jak mówię, to nie jest żaden spam, to nie, nie jest naciąganie, że pojawiło się nowe szkolenie i tak dalej, nie. Jeśli ktoś chce, jest zainteresowany, to sam znajdzie, że pojawiło się. Dlatego te checkboxy to już wasza sprawa, czy za-, zaznaczycie, czy, czy nie. Natomiast no te, te są obowiązkowe, ten z newsletterem no niestety nie. I w momencie, kiedy wypełnicie te dane, zamawiam, płacę, zostajecie przesła-, prze-, przeniesieni do operatora płatności. Tam wybieracie formę płatności, jaką chcecie. Jeśli to będą, będzie Blik, powiedzmy, czy tam TPay, płatności elektroniczne, natychmiast operator dostaje pieniądze z waszego przelewu i natychmiast od, od nas z platformy zostanie wysłane przynajmniej trzy maile z informacją o zakupie, na pewno z fakturą i z linkiem do pierwszego logowania. Jeśli opłaciliście płatnościami elektronicznymi i nie dostaliście, sprawdźcie proszę w spamie, bardzo często te maile zostają gdzieś zespamowane. Jeśli tak jak w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach wszystko zadziałało jak potrzeba, dostałeś maila z linkiem, po kliknięciu zostałeś, zostaniesz przekierowany na platformę już z dostępem do swojego kursu, kursów, zależy co tam zakupiłeś. Natomiast jeśli nie dostałeś, gdzieś tam zaspamowało, tak jak mówiliśmy, możesz spróbować wejść tutaj w e, moje konto, zalogować się. Ja się zaloguję za pomocą swojego maila. A jeśli nie miałeś jeszcze tego pierwszego logowania z tego linku, który był wysłany w wiadomości, no to hasła nie znasz. Przypomnij hasło sobie tutaj za pomocą tej procedury. Podasz swojego maila, na maila powinienem wysłać nowe hasło. Tylko pytanie, czy jeśli tamto zostało zaspamowane, czy tego też ci nie zatrzyma, na to nie potrafię odpowiedzieć. W razie czego Dzwoń, pisz, ręcznie coś mm, zrobimy. Natomiast tak jak powiedziałem, dziewięćdziesiąt dziewięć procent zakupów, transakcji no, nie utyka gdzieś tam, albo utyka i ludzie to znajdują, więc mm, zakładam, że i u Ciebie nie będzie problemów. Natomiast jak już zaloguj, zalogujesz się, czy to poprzez odzyskanie hasła, czy to przez ten link, to pierwsze co polecam zrobić, to zmienić tutaj hasło. Wprowadzamy nowe hasło, potwierdzamy jeszcze raz hasło i zapisujemy. I od tej chwili będzie obowiązywało Twoje hasło, tamto, które było jednorazowe, się nie liczy, już go nie ma. I tu są wszystkie Twoje elementy związane z naszą platformą. Twoje kursy, na jakie zostałeś zapisany, produkty cyfrowe, usługi i tak dalej, certyfikaty, które kursy już przerobiłeś od początku do końca. Możesz sobie tutaj pobrać certyfikat, on zostanie w dniu, kiedy to, że tak powiem, nastąpiło ostateczne dokończenie kursu, zostanie wygenerowany i możesz sobie go w każdej chwili pobrać. I mamy, masz możliwość jeszcze wystawienia opinii. Wybierasz produkty, które masz zamówione, do których możesz się jakby odnieść. Tutaj na gwiazdkach wybierasz ocenę od jeden do pięciu i ewentualnie w treści piszesz, co Ci się podobało, co Ci się nie podobało. Dla nas to jest cenna informacja, bo możemy wdrożyć jakieś poprawki, coś zmienić. Natomiast zakładka Moje kursy jest też tutaj na górze i tutaj, jeśli będziesz miał więcej tych kursów, to ta lista się rozwinie. Tak samo i tutaj możesz przenieść się bezpośrednio do tego szkolenia, tutaj klikając. Natomiast każde kolejne już logowanie się będzie poprzez moje konto. Podajesz maila, podajesz hasło i logujesz się. Także taka mała mapa naszego, naszego, naszej platformy, jak się po niej poruszać, wydaje mi się, że przyda się co najmniej niektórym. Także dzięki serdeczne za uwagę. W razie pytań zapraszam serdecznie do kontaktu.